Licznik zgonów? Nie trzeba. Trzeba? Komu się będzie to chciało uzupełniać? No co ty, wariacie. Ja uważam, że to nie będzie trudne, szczerze. Są chłopy, co to szybko skończyły i wydaje mi się, że trudnościowo w porównaniu do oryginałki to będzie nic. I mówię bez żartów teraz i ironii. Zawsze tak uważasz? No i zazwyczaj mam rację. Dobra, lecimy. Kasztel Roszada.
Dwa bułki.
Tak o, boss od razu? Ready? No. A, nie mogę strzelać. Ja nie Nie no, kurwa, coś cięższego mi dajcie. Miałem 10 lat. Się skułem na starcie tutaj ze względu na to, że myślałem, że strzelać trzeba. Oj. Trzeba być zawsze najdalej od tego, co zeskakuje. Kurwa, one na mnie skaczą. I bejtują teraz, z tego co widzę. Tyle? Kurwa. To tylko pokazuje, jak dobry na przestrzeni czasu się w gry stałem. Grając tyle syfu. Coś tu trzeba zrobić? Ja pierdolę, coś tu trzeba zrobić, bo to w nieskończoność trwa, trzeba na łeb im skakać. O cię chujec. Nie?
Gutek, fiutek, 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 gutek, fiutek.
Przecież się nie strzela. O co tu chodzi? Chyba że mam iść dalej. Ty, co jest? Proszę nie pisać i nie podpowiadać, bo mi zrujnujecie grę.
I tak nie patrzę, ale jakby kogoś podkusiło, to... Nie wiem, o co chodzi. Na łeb nie skoczę. Trzeba użyć sprytu. Nie no. Ty, co jest? Chyba, że palec im wsadzić, jak spadają. Nie. Co jest, kurwa? A. Dzięki, garnek. Dobra, osoba, co w 2 godziny przeszła, to deweloper giery. Tyle mogę powiedzieć o chłopaku. Po prostu wie. Za dużo. Jakbym tą drabinę dostał, to mógłbym tam... Ty, kurwa. O, dwóch naraz zeskoczyło? Tfu! Ty, no nie wiem.
Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów, powiedział kiedyś Albert Einstein.
Co mam, kurwa, nie skakać? A, jeszcze jest strzałka w dół. Jeden ma mocniej czerwoną głowę, a ty masz...
Gra dla dzieciaczków mówisz? Szkoda, że nej czytasz ze zrozumieniem barania głowo po śmierci.
Pierdalaj. Nie mam, kurwa, pojęcia. Pole po polu, bierka po bierce, maleją wasze szanse w mej gierce. Pole i bierki, a jest szachownica tu na dole. No to co no? Coś z nią w takim razie. A co? Chuj go wi. W negatywie to nie takiego rodzaju gra, żeby to do negatywu brać. Czekaj. <laughs> Nie wiem, no. Nie mam pojęcia.
Kiedy następne piętro?
Pionek. A może trzeba kogoś... Co to kurwa było? Dobra, zapomniałem mechaniki, da się... Okej. I teraz trzeba mu skoczyć na łeb. Nie no. Okej, ja pierniczę. No, mówiłem, to losowo nawet kliknąłem. 1, 2, 3.
4. To są szachy i mam zbić pionki. Ostatni. No, teraz to... Kurwa! Dobra, ale przynajmniej już wiem, co mam robić. Zaprawdę godniście nagrody za to heroiczne zwycięstwo. A co? A, że nagrodę mamy dostać. Dzięki, wariacie. Grandom z gnomami. Prosty czy zwykły? Nie, no jak prosty? To jest nienormalne. Dzięki, Janusz OPM. Jak blisko było? Checkpoint? Tu były tu checkpointy? Kurwa, co? Czyli trzeba zawsze iść na najniższy. Nie, nie mogę grać tym gównem. Używało się jakoś... A, dasze są pod shiftem. Używało się jakieś tu umiejki super. Nie pamiętam jak. Czym się używało umiejki? Ale gówno jebane. A to miało zawracać? Ile mu HP zabrałem? Dobra, OP to jest. Kurwa. No przecież kurwa klikam. Nie wiem, nie umiem sterować. Problem ze sterowaniem jest największy.
No kurwa! Nacisnąłem! Ale... Dobra. Chujowa ta umiejętność. Jak on robi te chmurki, to czasem robisz różową, jak skoczysz te pionki, to dostajesz jedną kartę. Kto pytał? Nie wiem. Ale nie użyję tej mechaniki, użyję tylko, żeby sprawdzić, czy faktycznie tak jest. No faktycznie. Spokojnie, zwipe'ujemy i bez tej mechaniki zagramy. Nie można dostać hita w tej fazie i kolejna faza jest... Aha, miałem nie używać, zapomniałem. Teraz już przyzwyczajenia. Dobra. Jeszcze stary. Do paszczy? Ta faza jest najcięższa, żeby ją przejść bez hita, jest najważniejsza. Jak tą przejdziesz bez hita, to przeszedłeś wszystko. Taka jest złota recepta. Kurwa, no patrzę! Przecież. Nie wiem. Dobra, jedno HP ekstra. Przynajmniej będę mógł sobie podejście zrobić. Kurwa, to znika. Da radę. Durex? Bezpieczny seks? Tylko dla pełnoletnich, przypominam. Ała. Nie wiem, może shiftem? O Jezusku. Nie wiem. Pierwszą fazę już wiem, jak przejść. Drugą fazę też wiem, jak przejść, ale nie wiem, jak przejść trzecią. Tu trzeba cały czas trzymać strzał i skakać. I się skupić na przeżyciu. Co jest, kurwa? Nie wiem, co mnie nawet uderzyło. Jeszcze widz podpowiedział tak. Sklep na lewo, masz OP bronię. Shop. Knurzy kram, wejdź.
Mam 7 kaski. Odłamówka. Gówno. Nie no, gównem ta broń jest. To nic nie robi. Ja... O! Kurwa! Nie wiem. Chyba trzeba do tamtej wrócić. Nie wiem, ciężko jest, kurde. Żelki smakowe od Durexa? Jest coś takiego? Co ty gadasz? Żelki smakowe Durex. Kurwa, żele intymne, nie żelki smakowe, koleżko. Nie no, to jest pojebana ta broń. Ta broń balansu nie zna. Chciałem strzelić do góry. Dobra, trzeba bindy zmienić. I skliknąłem. Ja pierdolę. Chciałem skoczyć i strzeliłem. I mnie to zabiło. Złej baletnicy przeszkadza nawet rąbek spódnicy. Ale ja nie jestem baletnicą i nie noszę spódnicy i nie rozumiem przenośni, metafory czy chuj wie czego. To nie jest gra dla dzieci. Sam to mówiłeś, ale to było dawno i nieprawda. Oj, będzie chyba trzeba do Bruneci porady napisać. Jest.
Dziadek odpal Minecrafta i go enchantowanie.
Na 3 HP.
Cuphead to nie na twoje lata.
Cicho. Jest dobrze. Co? Gówno. Kurwa. Kurwa. Ale kurwa, unlucky to było.
Gucio, przestań udawać, mój młodszy brat z autyzmem z drugiego pokoju by to przeszedł jedną ręką, pozdrawiam Janusza.
Dobra, spróbujmy tym. Spróbujmy pościgówą. Ta, OP to jest. No dobra, przeszliśmy to.
Tylko RNG może mnie powstrzymać. No i powstrzymało. No szkoda w chuj, co będę mówił. Jakbym, zobaczcie, karta się już stakowała. Jakbym na to skoczył i się staknęłaby karta, to bym przeszedł. Ty widzisz kość? Widzę, ale ty nie widzisz, bo to nie była kość, tylko jedzenie. Jest szansa. No i teraz tutaj, żeby... Gites. Jak nie będzie już opcji zdodżować. O kurwa. Trafi? No. Proszę. O skurwysyn. Szansa, poziom olbrzymi. Który to boss? Ostatni już. Nie, zjebałem. Kurwa, sabotowałem się. Koniec. Dobra. Nie, nawet okej poszło to. Nawet okej. Godzinka? A, ja tu widzę minutę 37. Poziom umiejętności najlepszy. Ocena B, to też chyba dobrze.